Widzowie, obiecałem wam, że będę przechodził mapki youtuberów. Słuchajcie, ja już jedną swoją mapę stworzyłem, ale jestem w stanie znaleźć mapę największych zagranicznych youtuberów, którzy mają miliony subów, bo oni grają na przykład w moją mapę, a ja właśnie zagram w ich mapę, bo mówimy tutaj o warsztacie Stumble, gdzie możemy zrobić wszystko. I do tego wszystkiego jeszcze razem z Juli chciałbym zrobić mapę we dwie osoby naraz. W takim razie zacznijmy sobie od pierwszego kodu. Popatrzcie, za każdym razem trzeba oczywiście wpisywać cały ten kodzik, no nie? Klikamy teraz znajdź i mamy mapeczkę znalezioną, klikamy zagraj. I popatrzcie na to, Jerian Games Level trzy.
Let's go. Co to jest?
Jest to, słuchajcie, stosunkowo mały, chyba indyjski youtuber, ale stwierdziłem, że zobaczymy tą mapę, bo podobno jest totalnie powalona i jest.
O co tutaj chodzi?
Czy wy to widzicie?
O, wow.
Ej, dobra, ja nie wiem, jaką my mamy szansę na tego przejścia, ale spróbujmy.
I tu się nie da tego przejść.
Patrzcie, jaki ten klocek jest ogromny. Tam leci Juli, widzę, że bierze inną trasę, ale spotykamy się w tym samym miejscu.
Dobra.
Pytanie, gdzie tutaj jest, słuchajcie, jakiś checkpoint, bo to będzie, słuchajcie, absolutnie...
No i co teraz? O!
Wow!
<laughs>
Co tu się dzieje? A gdzie ja w ogóle, słuchajcie, mam dołączyć?
<laughs>
Ej, gdzie? Tutaj mam chyba doskoczyć, czekajcie.
Tak, to jest <unintelligible> czekaj, biegnę do ciebie.
Dobra, nie! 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 Co tu się dzieje?
O nie!
Wow! Wyrzuciło mnie, ale żyję!
O, wyrzuciło mnie.
Ale oj, spadłem! No dobra, ale już widzę, że ta mapeczka, słuchajcie, jest naprawdę gruba. Spróbujmy oczywiście ją całą tutaj przejść.
Jest!
Dobra.
Zrobiłam to!
Ale i, i, a jak ty wyskoczyłaś?
Wypadłam.
Dobra, widzowie, próbujemy jeszcze raz.
Trzeba to zrobić na farcie, wiesz.
Wskakujemy tutaj właśnie. Oj, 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 zakręcamy się, żeby te klapki, słuchajcie, nas tutaj właśnie przyciągnęły.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, oj, no tutaj było już naprawdę, słuchajcie, blisko, ale ten młot mnie rozwala.
No.
Dobra, popatrzcie, jestem teraz tutaj, więc mogę polecieć na trampolinę, a ta trampolina, słuchajcie, jest dość duża. I teraz, słuchajcie, gdzie ja powinienem wskoczyć, żeby to mnie po prostu nie rozwaliło, no nie?
Nie. <chuckles> Tu był checkpoint, dobra.
Chyba, słuchajcie, musimy zrobić właśnie tak.
Chyba na młota.
Okej, tutaj wskoczyć sobie i popatrzcie, jaki to jest wiatrak, co to jest?
O nie.
Serio? O, to się... Nie! Dobra, teraz to jest chyba nie do przejścia, bo to stanęła dęba.
Co tu się stało?
Ale słuchajcie, próbujemy, próbujemy, zobaczmy, słuchajcie. Ty, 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 co tu się dzieje? Chyba zepsułem, słuchajcie, tą mapę tak, że naprawdę teraz już się nie uda. Ale słuchajcie, spróbujmy. Oj, ty właśnie, ja spróbuję tam przeskoczyć, nie! Dobra, dawaj tutaj, dawaj tutaj, nie!
Jestem na mecie.
No dobra, skończył nam się czas, nie daliśmy rady.
No.
Ale nie myślcie sobie, że to jedyna mapa. Ale teraz ciśniemy dalej. Weźmiemy sobie, słuchajcie, mapeczkę od Maluko. I to już jest dość mocno znany youtuber ze Stumble Guys. Dlatego wyszukujemy jego mapę i popatrzcie. You will have a lot of fun, enjoy. No i dobra, popatrzcie. Malu City. To wygląda na tak trudną mapę, że ja naprawdę życzę sobie powodzenia.
<laughs> Ale potężne to jest.
Serio, to będzie hardcore przetotalny.
Co to jest?
Pytanie, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja z checkpointami, bo może nie będzie aż, słuchajcie, tak źle.
A!
Dobra, ej, to jest labirynt, rozumiesz to? Jest zrobiony labirynt, ej, fajne.
Właśnie też idę, no.
Naprawdę niezły pomysł. Wow, Dobra, są trampoliny, więc już mniej więcej, słuchajcie, wiemy, o co tutaj chodzi.
Aha.
I teraz tak, musimy tutaj zeskoczyć.
O, spadłam! A dobra, to był checkpoint.
Dobra, te platformy, słuchajcie, muszą nas... Wow! Ale wybiło wysoko!
Jak ty żeś tam wskoczył do góry, powiedz mi?
No ta platforma po prostu mnie wybiła.
O, dobra, dobra.
Dobra, i teraz słuchajcie, mamy gigantyczny slajd. Yo!
Ej, wow, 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 ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Co to jest? Ej, mega mocne, mega mocne, słuchajcie. Dobra, jadę sobie tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie, dobra, wywala mnie, dobra, wywaliło mnie.
O!
Ale gdzie będzie checkpoint? No dobra, tutaj od samej góry w takim razie lecimy. Spoko, nie ma problemu.
Też wywaliło.
To słuchajcie, musimy się zastanowić, jak tylko to przejść, żeby faktycznie, słuchajcie, nie sfailować. Dobra, tutaj tędy ładnie, okej.
Dobra, to nie jest takie łatwe, co?
Dobra, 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 lecę tędy, lecę tędy, okej, wywala mnie, ale żyję. O nie, cofnęła mnie trampolina!
Wow, wow.
Ej, ale ta mapka jest naprawdę tak gigaczaderska. Nie, nie w tym momencie! Dobra, jeszcze raz, słuchajcie, jedziemy na sam dół!
O!
Ej, ale naprawdę jest fajna, jest super ta mapka.
Wow! To nie jest łatwe.
Mnie osobiście się gigantycznie podoba. Dobra, tutaj wywaliło mnie znowu, ale się uratowałem, słuchajcie.
Ja!
Dobra, nie!
Też
Wiecie, może być tak, że zaraz znowu nam się skończy czas i tego nie przejdziemy. A to jest właśnie najfajniejsze, że my mamy ograniczoną ilość tego czasu.
Nie, bo się tutaj nie uratuję. Jak ja się tu ratuję, nie?
Dobra, dobra, dobra. Ja już byłem na, na samym końcu byłem, więc słuchajcie, musimy to w końcu przejść.
Niesamowite. O nie, nie doleciałam.
No ty, ty nie wywalaj tak, no nie!
Też byłam na samym końcu.
Ej, to wygląda na dużo, słuchajcie, ten, łatwiejsze niż naprawdę jest, serio, bo to nie jest wcale aż takie S. Dobra, jadę tutaj znowu, tutaj.
O, tutaj ta trampolinka. Tutaj trzeba wyczuć, kiedy wy- wyskoczyć.
Dobra, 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 niech gość tutaj przyspieszy. Okej, tutaj mnie ten młot bije, ale ja tutaj, słuchajcie, jadę w ten sposób. Dobra, nie uderza mnie, oj, uderzyło. Tutaj mnie cofnie, ale ja się, słuchajcie, tutaj wrócę. Dobra, spoko.
Tutaj się nie da doskoczyć do trampoliny, wiesz?
Dobra, oj, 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 no ej, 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 ej! Moim zdaniem to jest nie do przejścia, serio, jakby totalnie to jest nie do przejścia. No ale zobaczymy, no bo za każdym razem, słuchajcie, coś innego cię po prostu tutaj uderza. Jakby, wiecie, to weszło jako finalna wersja mapeczki, taka w Stumble Guys, no to w końcu pewnie za którymś razem by nam się udało. Ale tak to jest naprawdę, słuchajcie, giga ciężko. Dobra, uwaga.
Jest ciężko tutaj, ciężko. Na tej trampolinie, gdzie ja jestem, też jest ciężko.
Uwaga, dobra, uderza, dobra, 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 ale zjeżdżamy na to, tutaj się od tego odbijamy, no! No nie, nie, nie da się. No i sami widzicie, mamy koniec czasu.
No nie da się.
Dobra, w takim razie wyszukujemy kolejną mapeczkę, słuchajcie, od kolejnego youtubera, tym razem od Nuno. I on, słuchajcie, jest dość wysoko postawionym w miarę youtuberem, dlatego że ma podobną rangę do mnie, czyli tego, wiecie, bossa, no nie, gołta, nie, tak, słuchajcie, on ma gołta.
Bossa. Bossa stumblowego.
On ma gołta, sami tutaj widzicie, no nie? Więc powiedzmy, że jedziemy na jednym wózku. To jest kolega po fachu. Może tym razem ta mapeczka będzie łatwiejsza, chociaż nie wygląda, słuchajcie.
Co to jest? Ale ludzie mają pomysły.
Ej, dobra, serio, co to jest, widzowie? Co to jest za mapa? Ja cię kręcę. Dobra, to mamy takie stumble up.
Ale słuchajcie, wersja chyba trochę trudniejsza, mam wrażenie.
Nie.
Patrzcie, co tu się dzieje. Ej, bez kitu.
A!
Jak my mamy na przykład to przeskoczyć?
To się nie da tu przejść.
Dobra, tu do góry lecę. Tutaj są te wałki, które wyskakują.
Dobra, jakoś
Dobra, to trzeba czekać właśnie, aż one przejdą.
Tak.
Okej. Dobra, tutaj trzeba... Aj, widzisz, zrzucają mnie.
A! <chuckles> Ale mnie też.
Dobra, podskakuję, ale tutaj się nie da tego już przejść na sam start. Dobra, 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 dobra.
Patrz, mnie też.
Podwójna spacja, słuchajcie, podwójna spacja. No nie, no one są tutaj cały czas.
O, aj! Tu się nie da.
Dobra, dobra.
Co tu się dzieje?
Dobra, no kurczę, podbij mnie tutaj, podbij do góry, ale wróć, ale wróć tam od razu.
Ale ja też nie... O, dobra, popchnęło mnie.
Ja cię kręcę, nie.
Jest.
Dobra, słuchajcie, lecę tędy, dlatego że tutaj on będzie mnie wybijał w tę stronę. Po prostu popchnie mnie do, do, do lewej.
Co się dzieje? Ej, tu trzeba dać się jakby rozwalać, wiesz?
Ej, dobra, nie jestem przekonany, czy chcę być tutaj rozwalany.
<unintelligible>
Ja po prostu chcę to, słuchajcie, przejść, a widzę, że są...
Tak, ale inaczej się nie da przejść.
Są po prostu gigantyczne, słuchajcie, tarapaty. No popatrzcie. O! O! Teraz dobrze dało i teraz niech mnie to popchnie.
Co jest? Tego się nie da przejść.
No nie, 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 nie w tę stronę, nie w tę stronę. Dobra, okej. Lecę, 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 lecę.
Dobra, przeszłam to jakoś.
Tutaj zaraz kula będzie.
No nie, nie, no nie, no tego się nie da przejść.
Dobra, dawaj do góry, dawaj do góry, no dawaj do góry, ty, kurde, ty młocie głupi, no. Co to jest za głupi młot? No nie, nie teraz, nie teraz.
Dobra, niech mnie samo popchnę, niech mnie samo popchnie.
Dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry, bo tutaj znowu kula poleci i będzie totalna masakra. Dobra, może tędy muszę.
Ej, dobra, trzymaj się blisko ściany i idź blisko ściany, to jest najlepsza taktyka, wypchnij się do przodu.
No ja... Wymyśliłem to już dawno temu, tylko że nie mogę do tej ściany oczywiście się dostać nawet. No popatrz, popatrzcie, co tu się, słuchajcie, dzieje. Ja nie mogę.
Ej, no mnie na sam początek cofa, nie? Cofa mnie na sam początek.
Dobra, mnie na sam początek jeszcze nie cofnęło, ale mam wrażenie, że zaraz może się to starzyć, bo popatrzcie, gdzie ja jestem.
Tak.
Dobra, czekajcie, przechodzimy to. O, teraz dobrze mnie młot uderzył.
Ej, nie podoba mi się to.
Dobra, tutaj są te uderzające.
Nie podoba mi się to, co jest?
Dobra, lecę, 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 lecę. No nie, no nie kula, nie kula, nie kula. Dobra, okej, teraz mnie popchnie. Dobra, i teraz do góry. Te, dawaj, dawaj, dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj teraz do góry.
Dobra, dobra. Ale ja się tu męczę, a ty?
Okej, no i ja, a ja nie?
Jestem zmęczona.
A ja nie? Dobra, no staram się jak mogę, naprawdę. Tylko że to jest hardcore totalny. Dobra, lecę jeszcze wyżej, słuchajcie. No nie, źle mnie uderzyło, źle mnie uderzyło, źle mnie uderzyło.
Dobra, ja już jestem tutaj wyżej.
Dobra, okej, jestem blisko ściany.
O, wy...
Popycha mnie.
Jestem na górze.
Ja też?
Dobra.
Ja też? Okej, pytanie, czy tu, słuchajcie, będzie checkpoint. Wow, co to jest za mapa?
Ja jestem już przy mecie, jestem przy mecie.
Idę bokiem, idę bokiem, słuchajcie, idę bokiem, no naprawdę, ale popatrzcie, co się dzieje.
Jestem przy mecie, ale nie wiem, jak to zrobię, bo te młotki tutaj, no właśnie, gniotą mnie jak...
Nie mogę. Ej, a na tych żółtych pasach przechodziłaś to jakoś środkiem, czy jak ty to robiłaś? Bo tu się nie da, słuchajcie, w ogóle podejść, patrzcie na to.
Jezu! Tak. Nie, na, po, po, powoli się czołgałam po tych żółtych takich cofających, wiesz?
Dobra, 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 słuchajcie, musimy przejść tutaj, musimy przez tę kulę przejść. Dobra, jedziemy, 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 słuchajcie, <laughs> jedziemy przez tę kulę.
Ej, ja odpadłam i nie mogę wrócić.
Nie, zostaw mnie! Dobra, zostawcie mnie.
Ej, nie ma checkpointa.
Dobra, gdzie jest checkpoint, słuchajcie, dajcie mi checkpoint. Dawaj.
Nie ma checkpointa.
Nie ma nigdzie checkpointa, no to zdrowo, słuchajcie.
Waliły mnie młoty przy mecie i spadłam na sam początek. Ja już nie wchodzę.
Dobra, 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 dobra. Ja najpierw to bym chciał w ogóle dojść do tej mety.
Tam sobie przejdź.
No nie, no znowu odpadłem! Widzowie, ta mapa była konkretnie wkurzająca, dlatego jeszcze raz chcę ją przejść.
Nie, no ta mapa jest tragiczna.
Chcę zobaczyć, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. No jest okropna.
Dobra, idziemy przy ścianie.
Znaczy, że okropnie wkurzająca. Idziemy tutaj przy ścianie, słuchajcie, i zobaczmy, jak to właśnie tutaj wyjdzie. Tutaj przechodzimy, patrz, tutaj ładnie idzie.
Ej, ale passa się trafiła.
Au!
Tylko pytanie, na jak długo ta passa, słuchajcie, się tutaj zatrzyma.
Dobra, cały czas przy ścianie, cały czas przy ścianie, cały czas przy ścianie.
Cały czas przy ścianie, dobra, tutaj uderza, ale jedziemy, słuchajcie.
Cały czas przy ścianie, cały czas przy ścianie, cały czas przy ścianie.
O nie, o nie, o nie, no nie przy tej ścianie, słuchajcie, nie w tej stronie, nie jakby nie w...
Dobra, idę cały czas przy ścianie, idę cały czas przy ścianie.
Dobra. Dobra, mnie też tutaj popycha, ale dobra, wrzuciło mnie aż tutaj, słuchajcie. Nie, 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 no nie.
I dobra, ja jestem już daleko.
A ja nie, a ja nie mogę.
Jestem już na górze.
A ja, słuchajcie, nie mogę, cofa mnie strasznie.
Jestem już na górze, na górze już jestem.
Ale dobra, popycha mnie teraz do góry. Dobra, tu jest kula, tu jest kula, ej, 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 co?
Nie może mnie tam... O!
Ej, nie mogłem przejść tego. Dobra, dziwne, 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 dziwne.
To, a czemu to jest tyle tych kuli w ogóle?
Ale jestem.
To jest jakieś
Idę, słuchajcie, na górę, dobra, popycha mnie na górę, drugi też mnie popycha na górę.
zbagowane?
Okej, dawaj, dawaj, o, do, do góry, chłopie, nie w tę stronę, nie w to drugie do góry.
<laughs> Do góry? A!
No i spadam do dołu, słuchajcie. Patrzcie to, ej, nie, nienawidzę tej mapy już, nienawidzę jej, serio.
Nie, ona jest okropna, ja wiem.
Nie mogę na niej grać po prostu, nie chcę nawet na niej grać. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj do góry, no.
Się zbagowałam i ja nie widzę w ogóle siebie, co tu się dzieje.
No nie, no dawaj do góry, no chłopie! Dobra, jazda, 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 jazda. Tym żółtym, słuchajcie, się w ogóle da?
No idź bokiem.
Nie da się, nie da się, w takim razie, słuchajcie, tutaj. Okej, ale dobra, dużo szybciej to przeszliśmy, niż to było, słuchajcie, za pierwszym razem.
Ja tu cały czas walczę. Spacja i do przodu idę, spacja i do przodu i nic więcej nie wciskam.
A ja właśnie próbuję to robić bez spacji i no niestety cofa mnie co jakiś czas.
Nie no, musisz cały czas spację używać, bo inaczej ci nie da.
Nie, właśnie ta spacja jest bez sensu. Bez sensu właśnie jest. Lepiej iść tak i to kontrolować, widzowie.
Ja.
No serio, ta spacja tylko przeszkadza, bo wylatujesz dużo wyżej.
Ja już jestem przy mecie.
Dobra, okej, ja sobie tędy lecę, spoczko. Tutaj też, słuchajcie, okej, uderzyło, uderzyło.
Minie jak przejść tego młota, żeby mnie nie uderzył.
Dobra, okej, ej, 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 patrzcie to, jestem tutaj.
Ej, coś młotem bokiem! Nie!
Dobra, jak to, słuchajcie, przejść? Jak to, słuchajcie, przejść? Czekajcie, czekajcie, jak to wyczuć? Jak to wyczuć? To jest dobre pytanie. Dobra, okej, niech teraz mnie właśnie uderzy.
Jezu, spadłam.
Dobra, let's go! Udało się! W takim razie wyszukujemy kolejną mapeczkę, tym razem, słuchajcie, od Leo. I to akurat będzie, słuchajcie, podobno nowe Stumble Up. Wiecie, Stumble Up to jest ta mapa, no nie? Która cały czas szła w górę. Ona się nazywa w ogóle Lab H cztery, co tu się dzieje?
Nie, to nasza nie, nie znienawidzona.
Ej, dobra. To może być trudne. Dobra, popatrzcie na to. Okej, widzę, że to faktycznie może być nowe Stumble Up.
Ja!
Pytanie, na ile to jest, słuchajcie, trudne.
Może być ciężkie.
Mam wrażenie, że to może być naprawdę gigantycznie trudne, ale zobaczmy.
To też jest bez checkpointa, no co?
Dobra, wskakujesz sobie na to tutaj. Okej, no właśnie, ej, nie wiemy, czy jest bez checkpointa.
Hmm.
W sumie tego serio nie wiem.
Myślę, że jest.
Tutaj by mi się bardzo przydała emotka, która będzie mnie stopować. Więc słuchajcie, ja zaraz zobaczę, czy ja jestem w stanie właśnie tutaj taką emotkę sobie wybrać. Na przykład to. Okej, to mnie średnio stopuje.
O! Ktoś tu zrobił złośliwie tę grę.
Ej, tu jest złośliwa mapka, ja już to widzę. Pytanie, ile tutaj, słuchajcie, będzie czasu? Tu jest ślisko!
O! No!
Tu jest...
No!
No właśnie, słuchajcie, tu jest giga ślisko miejscami. O kurde.
I jestem na początku, no i oj, super.
Dobra, tutaj... Dobra, no nie! Okej, to chyba jednak będzie bez checkpointów. No dobra, to, to mi się już nie podoba.
O, na pewno.
Trzeba serio mieć emotkę, słuchajcie. Bez emotki, która mnie tutaj stopuje, to to się po prostu nie uda. A ta...
Widziałeś to, jak się uratowałam?
Ta też nie stopuje. Dobra, to będzie, słuchajcie, trudne, ale dobra, jedziemy. Jedziemy tutaj, jedziemy tutaj.
O, nie!
Dobra, okej, siup, siup.
<laughs> Jak się zaskoczyłam.
Tutaj, dobra, siup, siup. I tutaj, dobra, uwaga, siup, siup, dobra, okej, zatrzymuję się. Teraz tak, skaczemy sobie na to. Ten fragment już tutaj umiemy. On sam nas ześlizguje delikatnie, ale jest to, słuchajcie, do ogarnięcia. Dobra, tutaj na to.
A ktoś jak tworzył tą mapę, to specjalnie poustawiał tak daleko pewnie.
No. No tak, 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 tak samo pod tymi kątami, słuchajcie, które są naprawdę, sami widzicie, naprawdę tutaj dość hardkorowe.
To jest łatwe.
Dobra, okej, specjalnie gość to zrobił, no wiadomo, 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 żeby ta mapka po prostu była trudniejsza.
Jest ślisko.
Okej, czy tu mnie zrzuci? Nie powinno, okej, czyli mamy chwilę odpoczynku, słuchajcie.
Tutaj poustawiane jakieś dziwne mapki.
Jest chwila odpoczynku i ja bym przeskoczył na to.
Się w dziwnych kształtach.
Ej, patrz jak jestem blisko mety! To jest do zrobienia! O, dobra, jednak chyba nie jestem tak blisko.
Ej, nie, spadłam!
Dobra, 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 robimy to, słuchajcie. Okej, skaczemy na to.
Ja nie wchodzę już.
Dobra, tutaj ładnie, pięknie, tutaj siup, siup. No, oj, prawie spadłem, prawie spadłem.
Już się zdenerwowałam.
O kurde, tutaj to, słuchajcie, będzie hardcore. To będzie, słuchajcie... W drugą stronę spadłem! Dobra, widzowie, jestem tutaj, teraz sobie skaczę na to.
Ja już nie wchodzę.
Tutaj sobie skaczę, słuchajcie, na to. Dobra, jestem na tym, więc lecę znowu na tą barierkę. Tutaj ładnie, pięknie.
Jezu, nie mogę tego przejść, tego pierwszego w ogóle poziomu.
Tutaj na to. Okej, tutaj siup, siup na to. I teraz, słuchajcie, let's go robimy. Let's go. Dobra, tylko żeby mnie tutaj nie wybiło, no nie? Okej, musi nam się udać. Musi nam się w końcu kiedyś udać, widzowie.
Jesteś blisko mety?
Dobra, siup, siup. Nie wiem, gdzie tu jest meta, więc nie umiem tego ocenić.
Nie, nie widzę cię tam.
A nie, no, moim zdaniem tak, całkiem...
A. I dwie mety są, czy mi się wydaje?
Ej, no co z tym czasem?
Koniec czasu.
Dobra, widzowie, wróciliśmy tutaj, żebym mógł spróbować jeszcze raz.
Nie! Spadłam. Jezu.
Zobaczmy, słuchajcie, jak to wyjdzie. Jestem tutaj całkiem dobrej wiary. Serio.
Nie mogę do tych wiatraków przejść.
No właśnie te wiatraki jeszcze spoko, potem ta ściana, ona jest dla mnie trudna, serio.
Nie mogę.
Ona już, no, troszeczkę przeszkadza. Ale dobra, zobaczmy tą ścianę, słuchajcie, zobaczmy, postarajmy się jeszcze raz. Czyli tak, lecimy sobie tutaj.
O, próbuję jeszcze raz.
Okej, dobra.
Trzymasz się tam, widzę.
Dobra, dobra, oj, ale to, to jest totalny hardcore.
Ojoj, ojoj.
To, słuchajcie, już jest totalny hardcore. Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj.
Cały czas na spacji musisz być.
Tak, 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 tak. Dobra, okej, tutaj też cały czas. Nie, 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 nie.
Jezu!
Dobra, dobra. I tutaj z tego na to, uff, dobra. Okej, i co teraz? Czekaj, lecę z tego na to. Teraz muszę dobrze trafić w to. Dobra, teraz muszę trafić dobrze w to. I od razu w takim razie lecę na to. Okej, tutaj ciach.
Ja tutaj nie mogę ty... Jezus, ja nie wiem. Ja nie mogę tego w ogóle...
Dobra, i tutaj barierką. O kurde, o kurde, o kurde, tutaj ta barierka jest niefajna, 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 ale dajemy radę, słuchajcie.
Tych wiatraczków dojść nawet.
Jest tutaj nie za fajny młot. Ten młot musi mnie wybić! Nie, nie zrobię tego.
Co? Musisz skoczyć na młota?
Pum! Dobra, i teraz rat... Nie!
A teraz, widzowie, podobno największy hardcore, jaki do tej pory został zrobiony przez youtubera. Mówimy tutaj o youtuberze Blade'zie. On jest, słuchajcie, dość znany z przecieków w Stumble Guys. Być może kiedyś trafiliście na jeden z jego filmów i on sugeruje, że podobno tej mapy przejść się nie da. No chyba że troluje, bo ja jeszcze tej mapy nie widziałem. No i dobra, zobaczmy, o co tutaj chodzi.
O Jezu.
Tu są ściany, tak? Okej, ta mapa nie wygląda...
Dobra, nie wygląda wcale jakoś ciężko.
Tak, właśnie, ona nie wygląda jakoś super hardkorowo, ale rozumiem, że to będzie jeden pewnie wielki troll.
Co są za jakieś...
Czyli tak, wskakujemy, słuchajcie, na barierki i rozumiem, że po prostu przez tą barierkę jesteśmy w stanie...
Zobaczymy. Ha!
Czekaj, jesteśmy przez w ogóle w stanie przejść, czy nie? Bo tego, słuchaj, naprawdę nie wiem. No, powinno się... Aha, dobra, kumam. Ej, to to może być naprawdę dość trudne, ale czekaj.
Nie umiem tego zrobić.
A jak stąd? Jak niby tędy my mamy to przejść?
Co zrobiłeś?
Przecież tutaj barierki są tej samej wy- wysokości, to to nie ma, słuchajcie, żadnego sensu.
Jak ty żeś to zrobił?
Czekaj, no popatrz, jestem tutaj, chyba że tu jest jakiś niewidzialny klocek, ty. Tu jest jakiś niewidzialny klocek, czy gość po prostu strollował, bo chyba...
Niewidzialny klocek, coś takiego istnieje?
Nie wiem, nie wiem.
Ty żeś tam przelazł na drugą stronę.
Ale popatrz, jak ty chcesz to przejść? Nie da się.
Też wtedy...
LOL, to się da przesuwać! Nie wierzę, ale jazda, ale dobra jest ta mapa. O kurde. I on uderza w ogóle, wiedziałaś o tym, co tu się dzieje?
Tak, no przecież mnie wybił, dlatego ci powiedziałam to.
Dobra, dobra, dawaj, przesuwamy go, przesuwamy. I ten też w takim razie przesuwamy.
Gra zespołowa czy co?
No dawaj, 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 robimy go, robimy go, robimy go. Bo one i tak się tutaj za bardzo ruszają. Czekaj, z tego na to i tutaj z tego na to. Dobra, jestem. I pytanie, czy to będzie na zasadzie checkpointu, czy nie? Czy to działa jak checkpoint, bo tego nie wiem. E, ja bym spróbował tutaj na to, ale tutaj też tego nie przeskoczymy.
To się faktycznie ruszają, okej.
Czyli ten klocek, słuchajcie, też trzeba przesunąć. No dobra. Okej, to dawaj. Tylko że to jest młot, który trochę chyba przeszkadza, ale damy radę, damy radę, dawaj. Niech on tutaj zostanie popchnięty.
Jakoś się powinniśmy...
Tutaj, słuchajcie, ja wskoczę na to, wskoczę tutaj na to. Teraz sobie robię tutaj na... Oj nie!
O nie!
Dobra, drugie podejście, słuchajcie, czyli tak, wskakujemy tutaj na to, tutaj robimy na to.
Ja już przesuwam klocki tam.
Dobra, tutaj robimy tak, okej, jestem tutaj. I teraz y, klocki wszystkie przesuwamy, co? Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Tak.
A ten ostatni też? No chyba też musimy go przesunąć, tak mi się coś wydaje. Dobra, dawaj, robimy go. Dawaj, przesuwaj kloca! Lecimy z nim. Dawaj, dawaj, tylko żeby za bardzo się też nie odbił, bo potem on odskoczy i też będzie problem. Dobra, spoko. Czy, czy to wystarczy? Pytanie, słuchajcie, czy to wystarczy?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Uwaga, jak sobie wskoczę. O kurde!
Jezu, nie mogę tu wskoczyć, bo tu...
No dobra, to może być trudne.
Co się stało?
No bo tutaj jest to coś, co nas odpycha.
Ej! Zrzuciło mnie, widziałeś? Tak samo.
No, no właśnie, mnie też. Okej, i teraz nie jestem w stanie doskoczyć, bo to za bardzo odleci. Ej, a popchnij mnie. W sumie popchnij mnie.
Popycham cię.
No ale to nie w tę stronę, nie w tę stronę.
Poczekaj.
Dawaj, dawaj, po...
Wiem!
Dawaj, dawaj, dawaj. I zobaczymy, czy uda się, się w ogóle to przejść, bo to będzie dość ciekawe. Ej, patrzcie na to. O kurde, dobra, to, to się nie udało ewidentnie. Ale dobra, tutaj lecimy na to, tutaj podska...
Moim zdaniem to nie jest do zrobienia, ale, ale niech będzie, ale niech będzie, spróbujmy jeszcze raz, wskakujemy na to tutaj.
O, to jest ciężkie.
Dobra, ej, bo opcja jest taka, że słuchajcie, zaraz nam się skończy czas. No właśnie. Dobra, słuchajcie, robimy kolejne podejście. Teraz przynajmniej wiemy tak, że tu się przesuwa tego klocka i potem jest całkiem spoko.
Dobra, już wiemy jak, już wiemy jak.
Dobra, ja sobie tutaj wskoczę, przeskoczę sobie od razu i przesuwam te kolejne. E, tego trzeba i tego dużego trzeba też, no nie? Bo ten jeden może po prostu zostać, on nie do końca jest potrzebny w sumie po nic. Więc przejdziemy sobie w miarę, słuchajcie, sprawnie tutaj to. No, ty, mogę...
Pyk.
Ej.
Ej.
O kurde, ty, co tu się dzieje? Na to się nie da...
To się, co one się, co one się tak ruszają?
Ej, nie da się... No dobra, da się na ten skoczyć, ale weź przysuń tamtego, bo, bo, bo inaczej to...
Właśnie przesuwam go.
Inaczej to trochę lipa jest. Dobra, uwaga. Uwaga, siup, siup. Dobra, tutaj przez... Skakujemy. Ej, to jest trudne.
One się ruszają za bardzo, co jest?
No właśnie, one się jakoś bardzo dziwnie ruszają. No ale dobra, w każdym razie, słuchajcie, wiemy już, jak tutaj to działa, więc też przesuwam od razu ten klocek.
Ej!
Dobra, niech on sobie tam, słuchajcie, dojedzie do końca.
Uciekł mi.
I biorę też ten duży, słuchajcie, i go też przesunę tam do końca.
Ta piłka?
Nie wiem właśnie, ona chyba jest bardziej do przeszkadzania, tak mi się coś wydaje.
Co robi?
Więc dobra, wskoczmy sobie tutaj. Teraz, słuchajcie, wskoczmy sobie tutaj.
O, nie się da też odbić, okej.
Dobra, zrobimy sobie tak, teraz zrobimy sobie tak. Tutaj są te młoty, więc uwaga, siup, siup. Serio? Kolejne podejście, widzowie, czyli tak, robimy tutaj, robimy...
Siup, siup.
O, no, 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 halo!
Dobra, ja już przesuwam tutaj te klocki po drugiej stronie.
Dobra, okej. I teraz, teraz właśnie trzeba je tak przesunąć, żeby było git, czyli ten ostatni trzeba najpierw chyba przesunąć, tak mi się wydaje, żeby on już jechał razem właśnie z tym środkowym. Czekaj, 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 patrz, zrobimy tak, dobra. Czyli tak, ten jedzie, tego przesuwamy tutaj i tego przesuwamy tutaj. O, dobrze teraz to zrobiliśmy, patrz, widzisz? Jest naprawdę nieźle, jest naprawdę nieźle, tylko że to trzeba...
Dobra, dawaj.
Aj, to trzeba jeszcze szybciej. Dobra, okej, jestem, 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 jestem. To trzeba naprawdę gigantycznie szybko. I teraz, słuchajcie, trzeba zrobić tak, żeby to cię, żeby to cię po prostu wybiło.
A! Odsunął się! Odsunął mi się klocek!
Oj, nie! Ale czy to będzie checkpoint? Powinien być. Jest checkpoint, ale słuchajcie, jak my mamy to zrobić? Dobra, pum! Aj, za nisko, słuchajcie, za nisko. Pum!
Nie mogę tego klocka z powrotem, nie mogę go, nie mogę go z powrotem przesunąć.
Eee, ja nie wiem z kolei, czy ja jestem w stanie to przejść, więc jakby spoko, chyba nic nie tracisz, mam wrażenie.
Idź, idź, idź.
Dobra, siup! No nie, to trzeba ewidentnie, słuchajcie, tutaj naskoczyć. Dobra, siup! Oj, teraz było troszeczkę wyżej.
O, ale salto zrobiłam.
Ej, ale ja, no, no, no nie wiem, moim zdaniem trudne, trudne, strasznie, strasznie trudne.
Dobra, strasznie ciężkie to jest.
Dobra, siup! Znowu do boku. Ej, ale serio, jak ja mam to przejść, widzowie? Bo to jest przedostatnia falka, ja bym bardzo... Oj, to było już blisko! To już było blisko.
Ja nie mogę, ja nie mogę tutaj tych klocków ogarnąć.
Siup! No nie!
Nie mogę przeskoczyć przez te klocki.
Ej, dobra, akurat ta fala naprawdę nie jest jakaś super trudna, więc musisz ją przejść.
Ala.
Dobra, dobra, siup!
Nie mogę, bo one mi odjeżdżają ciągle.
Dobra, za nisko. Za nisko, dobra, siup! Znowu. Ej, to jest nie do przejścia, słuchajcie, dopiero, serio.
Ja! Teraz mnie wyrzuciło w ogóle.
A może? Może, słuchajcie, podwójna spa- Nie, podwójna spacja to wręcz się, słuchajcie, zacina i baguje.
Ja spadłam.
Dobra, uwaga. Siup, siup, podwójna, widzicie? Nie, podwójna nie, podwójna nie, podwójna nie. Mam jeszcze jeden pomysł, żeby teraz, słuchajcie, wskoczyć, ale to też nic nie robi, słuchajcie, dobra.
O!
Siup! Bez szans.